Czcigodny sługa Boży arcybiskup Fulton Sheen mówi: jeżeli nie będziesz czcił Boga, wtedy będziesz czcił cokolwiek innego. I w dziewięciu na dziesięć przypadków będziesz to ty sam otaczał siebie taką autoidolatrią. Masz obowiązek oddawać cześć Bogu, nie dlatego, że Bóg bez twojej czci będzie nieszczęśliwy czy niepełny w jakiś sposób, ale dlatego, że jeżeli nie będziesz czcił Boga, to ty będziesz nieszczęśliwy i niedoskonały bardzo. Zapraszam do medytacji na pierwszą niedzielę Wielkiego Postu o kuszeniu Jezusa na pustyni.
Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Ten Wielki Post rzeczywiście zaczął nam się bardzo tragicznie. Jesteśmy w samym środku wojny. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg i
Witam serdecznie.
Witajcie.
ksiądz Robert Muszyński. Próbujemy odczytać dzisiejszą Ewangelię, kuszenie Jezusa na pustyni, też w kontekście tej sytuacji, w jakiej przychodzi nam być. Posłuchajmy świętego Łukasza, Ewangelia, czwarty rozdział, wersety od pierwszego do trzynastego. Pełen Ducha Świętego powrócił Jezus nad Jordanu, a wiedziony był przez Ducha na pustyni czterdzieści dni i był kuszony przez diabła. Nic przez owe dni nie jadł, a po ich upływie poczuł głód. Rzekł mu wtedy diabeł: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby stał się chlebem. Odpowiedział mu Jezus: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek. Wówczas powiódł go diabeł w górę, pokazał mu w jednej chwili wszystkie królestwa świata i rzekł do niego diabeł: tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, bo mnie są poddane i mogę je dać komu chcę. Jeśli więc upadniesz i oddasz mi pokłon, wszystko będzie twoje. Lecz Jezus mu odrzekł: napisane jest, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon, Jemu samemu służyć będziesz. Zawiódł go też do Jerozolimy, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Jest bowiem napisane, aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, żeby cię strzegli. I na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Lecz Jezus mu odparł: powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Gdy diabeł dokończył całego kuszenia, odstąpił od niego do czasu.
No dzięki Bogu tym, który przechodzi całe kuszenie, nasze kuszenie i dla nas zwycięża, jest sam Pan Jezus Chrystus. I dobrze by było odkryć to Jego zwycięstwo i jak mamy my zwyciężać w tej wojnie, duchowej wojny, potężnej.
Warto sięgnąć jeden werset wstecz, gdzie przeczytamy, że Jezus jest synem Adama, syna Bożego. I ten pierwszy syn Boży, Adam, przegrał walkę z kusi- z próbę kuszenia. Przegrał sromotnie. Po Adamie kuszony był cały Izrael, którego też Bóg nazwał w piśmie swoim synem pierworodnym, czyli narodem, który miał jako pierwszy poznać Boga i pomóc poznać Boga prawdziwego innym narodom. Też poddany próbie kuszenia przegrywał sromotnie za każdym razem, wielokrotnie na pustyni. I teraz Jezus, Syn Boży, prawdziwy z natury, mający, będący równocześnie prawdziwym synem Adama, człowiekiem jak my, wchodzi w tę samą sytuację próby i kuszenia. Czasownik peirazo znaczy jedno i drugie, prawda? Bóg poddaje nas próbie wierności, diabeł poddaje nas kuszeniu i odnosi zwycięstwo dla nas.
Że mamy otwartą drogę.
I zaproszenie, może tak bym nawet powiedział, co zabrzmi może dziwnie, <laughs> drodzy moi, ale jesteśmy też zaproszeni do tego, by wejść w pewne takie zmaganie i prosić Pana Boga, jak psalmista mówi, wypróbuj mnie, czy moje serce jest prawe, nie? I po to też mamy ten Wielki Post i te, te sytuacje takie nieoczekiwane, nieraz trudne, tak jak powiedziałeś na początku, teraz no, jest sytuacja, gdzie trzeba jakoś reagować, nieraz u drzwi jest, ludzie czekają na pomoc, Kościół prosi o pomoc, żeby przekazać właśnie część tych swoich dóbr na to wszystko. I już tu mamy pierwszą próbę, nie? Czy ja chcę to swoje państwo bronić, czy jestem gotowy moje życie właśnie otworzyć, żeby Pan Bóg wszedł i, i abyśmy całym sercem mogli dać to, co Bóg nam dał, bo jak mówi Kościół, że to, co mamy, nie jest dla nas, to nie jest rzecz do prywatnego używania, tylko do dystrybuowania zgodnie z wolą Bożą. To jest piękne takie pojęcie tego właśnie, też co tutaj mamy w tym kuszeniu, nie? Że pokłoń się, wszystko będzie dla ciebie, nie? Chrześcijanin wie, że to, co mam, nie jest dla mnie, bo przecież nagi przyszedłem, nagi stąd odejdę, nie? I wszystko, co jest, jest darem Pana Boga.
Zauważmy jeszcze taką inkluzję, klamrę literacko-teologiczną, która podpowiada nam, co jest ważne Jeżeli chcemy zwycięsko przejść próbę kuszenia, które na nas czeka, trzy razy wzmianka o Duchu Świętym. Na początku dwa razy.
Tak.
Pełen Ducha Świętego powrócił Jezus nad Jordanu i został poprowadzony przez Ducha na pustynię, aby był kuszony przez diabła. I był kuszony przez diabła.
Na koniec
A potem mamy czternasty werset, którego nie czytamy w liturgii już. Powrócił Jezus po całym kuszeniu mocą Ducha do Galilei, prawda? I jak zrobić, żeby, żeby kuszenie nas nie pokonało, nie rozbiło, jakby żebyśmy nie zgubili Ducha Świętego przegrywając, tylko żebyśmy przeszli jeszcze mocniejsi przez pokusę i jeszcze bardziej pełni Ducha Świętego.
chcesz powiedzieć
Jest w tej liturgii Wielkiej Środy Popielcowej mówiłem o tym.
Oto jest pytanie.
Wchodzimy w ten czas w łasce, bo pełen łaski, czyli mam być pełen Ducha Świętego, czyli pojednany z Bogiem, w nawróceniu, w tym przylgnięciu do Pana. I wtedy, proszę bardzo, wtedy wchodzimy, opierając się na Bogu i nie przegramy.
Łaska uświęcająca i ciągłe przyzywanie, świadome przyzywanie Ducha Świętego o światło na moje życie, prawda?
Dokładnie. Tego. Tak, i pomoc.
Jeszcze, jeszcze, tak.
jeszcze rzecz istotna, bo z jednej strony wchodzi w pełen Ducha Świętego w kuszenie, czy właściwie to doświadczenie na pustyni, wychodzi stamtąd pełen Ducha Świętego, ale to Duch Święty prowadzi go na kuszenie.
Pełen Ducha Świętego.
To jest ważne.
Tak.
To nie jest, że nagle został zaskoczony przez diabła, tylko sam Pan, sam Duch Święty, Duch Pana go wyprowadza w to miejsce, żeby był doświadczony.
I nas też. I słuchajcie, musi być wszystko wypróbowane w ogniu, jak mówi Pismo Święte. I nie ma tutaj przeproś, jeżeli plany Boga są takie, abyśmy byli Jego faktycznie świadkami mocnymi w tym pokoleniu, no musimy przejść te wszystkie boje i też musimy doświadczyć tej swojej słabości, to co właśnie Jezus mówił, ale ta, to doświadczenie słabości nie polega na tym, że już koniec, tylko wręcz odwrotnie, że ta granica, do której ja doszedłem, te, na tej granicy mnie czekał właśnie Duch Święty, gdzie ja już nie mogłem, właśnie Pan mnie podtrzymał i teraz widzę, to jest możliwe dzięki łasce właśnie, że moja moc nie ode mnie polega, nie, nie ode mnie pochodzi.
Jeszcze jeden taki warunek. Jeszcze jeden warunek trzy razy tutaj podkreślony. Trzeba być pełnym Ducha Świętego i pełnym Słowa Bożego.
Dokładnie.
Czyli karmić się regularnie Słowem Bożym.
O tak.
Czym się karmił Jezus, kiedy nie jadł przez czterdzieści dni? Karmił się Słowem Boga, prawda? Które Którego był pełen, prawda? I my też, rozważając Słowo Boże każdego dnia, zapamiętując je, medytując, kontemplując, odkładamy jakby na chwilę próby to, co nas będzie chronić, czy też umożliwi nam zwycięską próbę po prostu, że to Słowo Boże rozważane, którym karmimy naszą wiarę, które w nas żyje, ono się w nas odezwie, przyjdzie nam na pomoc wtedy, kiedy będzie najbardziej potrzebne. Tak jak Jezus z pamięci, z pamięci wydobywa właśnie z serca takie krótkie jak, jak błysk miecza cytaty z Pisma Świętego, które w tym momencie oświetlają jego sytuację i pozwalają mu oddzielić zło od dobra, prawdę od fałszu i opowiedzieć się za tym, co trzeba.
Święty Paweł mówi, że to miecz.
I Syn Boży daje przykład nam wszystkim.
Czyli podsumowując, nie, mamy do dyspozycji post i teraz uwaga, nie tam mięso, coś tam, oczywiście to też, ale nie zatrzymujmy się na takim poście, bo to jest takie jakby takie, takie dziecięce pojęcie, bo bardziej poważne.
To jest wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. Post polega na czym innym.
Ale oczywiście tutaj chodzi o to, że mam sobie ująć internetu, telewizji, przyjemności. Proszę bardzo, kusi się ciało. Połóż się, bracie, na materacu jakimś takim cienkim, na karimacie, na podłodze i śpij tam. I od razu to ciało będzie czuło, że już ma mniej tych wygód, tego ciepełka. Już nie będzie targnęło do wielu pokus, zobaczycie sami. Ograniczyć sobie właśnie picie, palenie, nie wiem, każdy niech prosi Ducha Świętego o to. Ktoś może ma mniej gadać, ktoś ma może, ale teraz się zdziwicie, mniej modlić, a wziąć się do roboty. Przepraszam, bo niektórzy tacy są wyalienowani i on tylko będzie się modlił, on będzie szukał natchnień, a tu Pan Bóg pokazuje, co ma robić. To tak trochę, <laughs> wybaczcie, tak, żeby taki przerywnik zrobić, ale to też jest taką istotą, nie? Potem mamy modlitwę przecież. Bracia i siostry, ile mamy problemów z modlitwą, którą odfajkujemy, która nie jest modlitwą serca. Zatrzymać się. Bo widzę sam teraz na tych dniach, kiedy było dużo tej trzeba pracy zrobić, bo dla naszych uchodźców i, i już, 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 już widziałem, że już gdzieś tam zaczynam błądzić, nie? I dzisiaj się po prostu przymusiłem. Usiadłem do medytacji, do modlitwy, mówię, bo już czuję, że jestem pusty. Już czuję, że już, już nie mam tego życia. Dlatego modlitwa poważna, e, która jest właśnie w centrum też tego każdego dnia, kilka takich ranek w środku dnia, wieczorem, zatrzymać się, zamedytować, pomyśleć. I, po, i jałmużna, moi drodzy, jałmużna uwalnia od wielu grzechów. To jest po prostu wielka broń, której tak mało używamy.
Ale co to jest jałmużna?
No, to nie są pięć złotych czy dwadzieścia, <laughs> bracia i siostry, ale to jest coś takiego, że jak dajesz, to ci się nogi trochę trzęsą, bo już masz przelicznik włączony, że tego nie kupię, tego nie kupię, tego nie będę mógł. O to chodzi właśnie, że daję swoje życie w ręce Boga.
Nie, nie tylko o pieniądze chodzi w jałmużnie.
Nie, też, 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 oczywiście.
Nie tylko o pieniądze.
Dodaj to, co masz.
Na jałmużnę trzeba dać wszystko, co mnie jakoś związuje ze sobą samym, a po, po to, czy powiedzmy yy, yy, oddziela mnie też od innych, yy, co, co mnie jakoś zamyka w swoim świecie.
Tak. Tak. Też, tak. Tak.
Dać na jałmużnę znaczy oddać to.
To, co mówisz, właśnie trzeba dodać, to jest plus miłosierdzie też, nie? Właśnie to miłosierdzia chcę, nie ofiary, mówi Pan Jezus.
Kluczem jałmużny jest nie, żeby ktoś z tego korzystał, chociaż korzysta, ale, ale <laughs> kluczem ja mam sobie pomóc w relacji do Boga.
Bo, bo to jest owoc tego, <laughs> że ja mam sobie pomóc. Tak, bo...
Tak. Nie ty, nie ty, nie ty, nie ty, nie to, nie tamto, tylko ty jesteś moim życiem.
Tak. Oczywiście, bo to jest idol numer jeden, pieniądze, bo jesteśmy chciwi, ja mówię o sobie, łatwo się przywiązuje.
Dobrze, ale, ale uciekamy od istoty.
Dlaczego?
Dzisiaj trochę, no trzeba by było.
Nie. Pięknie, wszystko się zamknęło, uważam, nie?
Już skończył?
Tak.
Zależy, jak się podejdzie do tematu.
No, mamy materiał piękny na homilię, bracia.
Jałmużna pokazuje nam taką prawdę zupełnie świecką, którą też, która też jest obecna w myśli zupełnie nie jeszcze przed, przedchrześcijańskiej, że pieniądz jest hmm.
Filantropia.
wspaniałym sługą, to znaczy możesz zrobić wiele dobra, posługując się pieniądzem po to, żeby kochać drugiego człowieka, ale pieniądz jest fatalnym panem. Jeżeli jemu się podporządkujesz, zdobywaniu, posiadaniu, konsumowaniu, on ciebie zniszczy.
Tak.
Dlatego trzeba pamiętać, trzeba ciągle jakby badać swoje serce, czy, czy ja kocham Boga i ludzi posługując się pieniędzmi, czy próbuję, czy bardziej kocham pieniądz, próbując do jego zdobywania i posiadania posługiwać się ludźmi, a nawet Panem Bogiem. To jest zasadnicze, zasadniczy dylemat, można powiedzieć, do rozwiązania w Wielkim Poście dla nas, nie? I tutaj jałmużna, czyli postawa dzielenia się. To, co mam, jest po to, nie po to, żebym miał więcej, tylko żebym miał się czym dzielić, czyniąc drugiego swoim bratem i wyznając, że moje życie jest w rękach Boga, a nie, a nie zależy od pieniądza.
Tak, i, i ten pieniądz jest symbolem wszelkiej idolatrii, moi drodzy, czyli y, pieniądz taki jest takim numer jeden y, pokazującym to, ale to jestem ja, to są moje plany, to jest moja ambicja, to moje państwo, jak ja to mówię, które sobie zbudowałem, moje imperium, nazwijmy to, no, którego nikt nie może zaatakować, które mi przynosi fałszywe bezpieczeństwo oczywiście i o to chodzi, żeby ten fałszywy, jak będzie podnożnik, Jak stopy na czymś trzymamy.
Podnóżek.
Podnóżek został wybity, moi drodzy, spod naszych nóg. O to chodzi. Dać Panu Bogu tę możliwość, żebym w końcu upadł całkowicie na Pana Bogu i, i, i już nie liczył na nic, ani na człowieka, ani na siebie samego, ani na ten świat, ani na swoje ciało, na swoje zdrowie, na swoje majątności, tylko na Niego.
I z jałmużną musi w parze iść modlitwa, w której tak. znowu nie chodzi o to, żeby manipulować Panem Bogiem, by mi dawał to, co ja chcę. Biedni my bylibyśmy, gdyby rzeczywiście Pan Bóg nas się słuchał we wszystkim.
Maszyna do kawy, wrzucasz pięć złotych.
Tylko tak, jako pan, jak to mówił ksiądz profesor Kudasiewicz, rzucam żeton modlitwy i traktuję Pana Boga jak automat do Coca-Coli.
Kawa, kawa, proszę kawę.
Tylko modlitwa ma być yy, yy, słuchaniem, co Bóg ma mi do powiedzenia i, i szukaniem Jego woli przede wszystkim.
Tak.
Nie? Co, co oznacza oddzielanie y, moich y, oczekiwań, moich jakichś tam, y, można powiedzieć, y, pretensji do Pana Boga, co On ma mi dać, dlaczego mi tego nie daje. Patrz, pierwsza pokusa, spraw, żeby te kamienie stały się chlebem. I, I do tego jeszcze właśnie post, czyli robienie miejsca Panu Bogu w swoim sercu, nie? Tam, gdzie, tam, gdzie próbujemy sztucznie ten głód Boga zapchać, mówiąc bardzo nieładnie, karmieniem ciała, karmieniem własnego hedonizmu, karmieniem własnej jakiejś pychy, szukaniem adoracji u innych ludzi.
Tak.
I wydaje mi się, że jestem już, jestem już Bogiem, prawda? Jak ten kot, który, prawda, jest taka anegdotka, nie? Że czym się różni pies od kota, nie? Że pies mówi, pan mój Pan mnie karmi, troszczy się, głaszcze, mój Pan jest Bogiem, a kot mówi, mój Pan mnie karmi, głaszcze, jestem Bogiem, nie? To my jesteśmy czasem jak taki kot właśnie, autoidolatria, w którą wpadamy.
Tak. I po, i po to ten Wielki Post, bracia. Bierzmy się do roboty, wchodźmy w tą piękną ten czas, prośmy Ducha Świętego, aby nas prowadził tymi drogami, które wypróbują nasze serce, a do pomocy mamy jałmużnę, modlitwę i post.
Owocem ma być,
No co ma być?
Pascha, wiosna ducha w nas.
Dokładnie.
Dlatego Wielki Post to jest sprzątanie ogrodu naszej duszy.
czyli
Kiedy nie, nie ma śniegu, widać masę śmieci na wierzchu, trzeba się wziąć do roboty, żeby na wiosnę, kiedy będzie Pascha, tam mogła, mogły zakwitnąć owoce, ten owoc Ducha Świętego, prawda, żeby mógł urosnąć.
dużo śmieci. Te pokusy są potrzebne, żeby te śmieci wyszły z różnych kątów.
Jak to mówił Mickiewicz, oczyśćcie dom, dzieci, <laughs> na przyjście gościa.
Amen.
Już nie Napoleona, tylko Pana Jezusa oczywiście, Tak. żeby było jasne.
Na koniec jeszcze jedno słowo. Gdy diabeł dopełnił całego kuszenia, odstąpił od niego do czasu. To nie jest tak na, na zawsze.
Na, na czterdzieści dni, <laughs> bracia.
To nas pociesza.
Pokusa wróci i Chrystus będzie z nami zawsze, jeżeli my będziemy z Nim,
Próby muszą być zawsze. Tak.
Czy myślicie, że dzisiaj Europa jest bardzo kuszona, doświadczana?
Doświadczana bardzo i dzięki Bogu, ja naprawdę dziękuję Panu Bogu za to. Przepraszam, może to głupio brzmi, ale tak jest.
Możemy powiedzieć, że z jednej strony katastrofa wojny jest ogromne cierpienie, ogromny ból i to ciężko w ogóle przeżyć. Z drugiej strony zdajemy sobie sprawę z tego, że bardzo odeszliśmy od Pana Boga w Europie yy, i, i na wschodzie też. Oni też się do tego przyznają.
Tak.
I owoc jest taki, że ludzie przestają mieć relacje ze sobą, relacje miłości.
Ja powiem tylko krótko. Jeszcze wybaczcie, dzisiaj długo gadam, ale to jest ważne. Odcieniem śmierci jest grzech. Czyli kiedy pojawiła się tak strasznym wymiarze śmierć, to tylko o jednym świadczy, że tego grzechu jest już miara się przebrała.
Niech Pan nas oczyści.
I, i ratuje.
Wołajmy. Dlatego ten post i to nawrócenie jest takie istotne. Im bardziej wrócimy do Pana i innych pociągniemy w tym kierunku, to jest nadzieja, że będzie szybciej Boże miłosierdzie.
I wołajmy Pana o zatrzymanie, tak, tej strasznej próby.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg i
Kłaniamy się.
z Panem Bogiem.
ksiądz Robert Muszyński.